Tymczasem Amerykanie sami się zakapowali, sami na siebie donoszą uprzejmie. Obszerny artykuł na łamach New York Timesa opowiada o wojnie ukraińskiej jako amerykańskiej wojnie. W New York Timesie opisano dosyć obszernie, chociaż bez w pełni satysfakcjonujących szczegółów, że dowodzenie tą wojną było prowadzone od początku z jednej z baz amerykańskich na terenie Niemiec, że dowodzący amerykański generał miał w charakterze zastępcy jakiegoś polskiego dowódcę w tej sprawie. Szybki przypis. Panowie posłowie Włodzimierz Skalik i Roman Fritz będą pilnie w tej sprawie interpelować i zapytywać, który to mianowicie, no bo jeżeli tak, to znaczy, że albo ów generał złamał prawo obowiązujące Polsk- w Polsce, mianowicie zakaz służenia w obcych armiach, albo też z ramienia polskiej armii był wydelegowany na cudzą wojnę.